Siemaneczko widzowie, z tej strony Dziejuś, witam was w kolejnym odcinku Bożym z Panienka.
Witam serdecznie, Janina z tej strony.
Cześć widzowie.
Dziejuś, jak ja kocham tą trzydziestkę.
A co pod to plądeko jest pani Janino? No tak mnie to ciekawi.
No bele. Bele.
A mogę zobaczyć?
No nie, bo to powietrze się dostanie i się nie ukisią.
A, bo ja mam dla pani, bo z racji, że nie ma Jarka, to pokażę coś pani Janinie, bo ja chciałem, żebyście byli razem na tym. No, no ale niestety już nie mogę dłużej z tym zwlekać, bo to też mnie troszeczkę męczy, nie ukrywam.
Ale co?
Czy pani Janina chce coś zobaczyć?
No.
A zamknie pani Janina oczy?
Chcę. A zamknę.
Na pewno?
No.
Poproszę rącz.
Dziejuś, nie dotykaj mnie po dupie.
Nie dotknąłem.
A nie, to wsi mi chodzą.
Ja poproszę rączkę.
No.
I idziemy powolutku. Za mną, za mną, za mną, za mną.
Dobra. No.
Za mną.
O kurde!
Ała!
W dupie to mam!
Piętą uderzyłem. A, bo ja tyłem szedłem.
W dupie mam te zamykanie oczu.
Ała. To chodź. Dobra, to pójdzie pani z otwartymi jeszcze. A, moja pięta. Moją piętkę się uderzyłem.
W dupie już to mam.
Moją piętkę się uderzyłem. A, teraz musi pani zamknąć oczy. W tym momencie.
O nie, bo się wywalę.
No.
No dobra.
Dobra, i tutaj za mną, za mną, za mną, za rączkę. Tu, stop, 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 stop!
A!
Mówiłem, że stop.
O nie, ja już mam to w dupie, już nie zamykam.
Ale ja mówiłem, że stop, pani Janino. On przyjdzie, pani Janina. Mówiłem, że stop.
No gdzie już no?
Idziemy.
To trzymaj mnie.
Teraz tu, za mną. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Tu za mną. Dobra, i stop. I jeszcze nie, nie, jeszcze nie.
Mogę otworzyć? Co to?
Teraz otworzy pani oczy.
No i co? Budowa jest nieruszona. Jak zwykle.
A, kupiłem samochód.
O, masz klucze do tego samochodu od robotnika?
No to mój. To mój, kupiłem.
Co?
Kupiłem go ostatnio, no.
To jest twój samochód, Dziejuś?
No, kupiłem.
Ja pierdzielę!
Fajny, nie? Siądzie pani na zobaczy.
Serio, Dziejuś, to jest twój!
No mój, tylko nie jeździ, dobra?
Nie, no nie gadaj!
No mój, fajny, podobał mi się.
Ale on ma tubę z tyłu, Dziejuś!
No, prawie jak pani Janinka.
A czekaj, łeb mi się zmieściłem? Mieści się prawie!
Do wydechu?
No!
Nie, tu dwie pięści się mieszczą. Łeb to nie.
Ja. Ja pierdzielę, Dziejuś, ale on pasuje do ciebie.
To nie odjeżdża pani Janina nim, dobra?
Dziejuś, a nagramy odcinek, że ja go testuję, proszę.
Jak widzowie wbiją 1000 łapek.
Proszę, ja chcę go testować, Dziejuś.
No to jak widzowie wbiją 1000 łapek, to pani Janina będzie testować Leona.
Widzowie, wbijcie mu te łapki.
Wbijecie widzowie. Siada pani Janina.
Ja pierdzielę, ja to będę testowała.
Siada pani Janina.
Dobra, ja z tyłu siądę, bo z tyłu są lepsze wrażenia.
No z tyłu to jest ta wygodna kanapa akurat. Z tyłu to jest luksus.
Wygoda w pieruny, ja nie mogę.
Dobra, Jośka. Ale podoba się pani Janina?
Dziejuś, wyobraź sobie, jak tu by się szygało po pijaku, no pewnie.
Podoba się? Mi też się podoba. Kurde, wreszcie mam swój samochód, nie muszę prosić Jarka. No zresztą no Jarek się pogniewał.
Ale on jest bandyta.
Jarek się pogniewał, już nie chce dawać mi samochodu. Hamulce jakie mocne. Trzeba uważać, trzeba zapinać pasy.
No, ale żem przyfasoliła nosem.
Jakieś miałem taką sytuację. Że u mnie z tyłu, no, że u mnie z tyłu pasów ktoś nie zapiął i stwierdziłem, że jadąc na parkingu mocno zahamuję, żeby nauczyć, że pasy się zapina.
Jako? No.
Nie wiem, czy pani widziała jakieś taką sytuację?
A, coś kojarzę.
Ale jak się podoba Leon? No kurde, jestem podjarany, no. Muszę Jarkowi jeszcze go pokazać, no.
Jarek, ci powiem, on padnie z szoku.
On będzie zazdrościł mi. To licznik trochę kłamie, bo tu niby 80 jest, a my już na pewno szybciej jedziemy.
No tak.
O, o, o.
My to... Ojej, już!
Wyhamowałem, wyhamowałem, nic się nie dzieje. Bo on bokiem.
No nie rób tak więcej.
On bokiem, bo to napęd na 4 koła ma.
Ale powiem ci, że ja się tak wystraszyłam.
Na 4. A to się nie ma czego bać, pani Janinko, to się nie ma czego bać. No ale naprawdę, to mi się podoba.
Ja się wystraszyłam. A weź się jeszcze przejedźmy, proszę.
O, on za niski jest, nie mogę podjechać. O, jeszcze?
No, przejedźmy się.
No to jeszcze w tą stronę.
I przyjdziemy do mnie na podwórze, dobra?
No dobra, pani Janina też ma coś do pokazania? Bo ktoś tu przebiegł od pani Janiny.
Nie, to ja wysiadłam na chwilę, czekaj.
A to pani Janina była? Ja tylko kątem oka mi mignęła.
Ja, no wysiadłam.
Siada.
Nie, bo ja nie, poczekaj, bo ja chcę zobaczyć ten lakier. A chodź, chodź.
O, no.
Chodź, weź ten samochód, chodź, ja odpalę myjkę u Jarka.
A to... Czyje to pole?
Co? To Jarka.
Te pole.
Chodź do Jarka na podwórze.
Nie pogniewa się, co?
Nie, umyjemy go, żeby on się prezentował.
Zobaczcie, widzowie, zobaczcie. Ostatnio wąsa też zapuściłem, nie wiem, czy pani Janina widziała.
Ta, nie, co ty?
Widzowie, ocencie wąsa mojego. Zobaczcie, czy pasuje mi wąsik?
Chodź tu, chodź.
I okulary wreszcie zdjąłem.
Już podjeżdżam na myjkę. Na detailing. Opa.
Nawet ci go umyję, Dziejuś.
Dobra. Dobra, poproszę.
Ale on się prezentuje!
Ale on się błyszczy teraz, kurde, ale zacieki porobione są, tu woda twarda.
Dziejuś, no takiej mi chęci narobiłeś, że aż sama bym kupiła samochód.
Zobaczcie, zobaczcie. O, super ma Jarek. Jarek ma myjkę. A kiedy ten Mustang pani Janiny będzie?
Nie wiem.
Temu... Nie, u Jarka nie będę go tu trzymać.
Dobra, czekaj, ja wsiądę.
A mogę u pani Janiny go zaparkować?
O, dobra. Dawaj w prawo pojedziemy i przyjedziemy zaraz tu.
Dobra, będę u pani Janiny go trzymać.
No pewnie.
O, to płachtę, co jest na belach, no może to jakoś plandekąśmy belę obłożyli, a na samochód taką płachtę.
Nie, to ta płachta jest specjalna, wiesz?
A, to akurat dla mnie. Tak.
Ona jest specjalna, żeby, wiesz...
A to akurat będzie mi pasować taka płachta.
Ale ona jest... Nie, bo ona jest nasiąknięta kwasem, że tak powiem, belowym, wiesz?
A. A. Ale lubię.
I jakbyś...
U.
Nie, ale jakbyś... No ale ona jakbyś to dał, to by było koniec.
U. Decet?
Co? No, on by zgnił.
Nic no. Myślałem, że nie wyjedziemy z torów. O, tutaj jest plac do driftowania.
No ale dobrze udało.
Ale jak pani już tego Mustanga ma, jak to można fajnie podriftować sobie, kurde.
Kurde, ale to by chodziło Dziejuś.
Ja pierdzielę. To ja może się przyjadę do tego kolegi, zapytam jak z tym Mustangiem. To od razu może zajedźmy.
A... Nie, to już nie, kiedy indziej. Tam mi się nie śpieszy.
Nie, to zajedziemy, no bo to do ile można czekać, no kurde.
Nie, chodź, chodź, bo jeszcze już tam pogadamy i w ogóle.
Nie? A, no dobra, myślałem, że pani jednak chce tam zapytać. To się pani nie śpieszy do Mustanga?
Znaczy nie, no śpieszy, ale wiesz.
No to jedziemy.
Nie, chcę, coś ci chcę pokazać.
A.
Dobra, na gospodarstwie.
Dobra. A mogę u pani Janiny trzymać?
Tam pogadamy jeszcze o temacie jednym.
Mojego Leona?
No pewnie, bo to co, Jarek go jeszcze nie widział?
No nie widział, nie widział, on załamany wyjechał.
Ale on się zszokuje, Dziejuś.
On załamany wyjechał.
Wiesz, jak on się zszokuje, jak on to zobaczy?
No ja się na pewno taką lipną BMK ma, no to co ja tu wie pani Janina.
No. Ja coś tu...
Ale nie ma podjazdu.
No.
Mogę tu wjechać do tego?
Czekaj, ja muszę iść się wysrać ja już po tym wszystkim.
Dobra. Dobra.
Kurde, a co on tak pryka coś, cholerka?
Co pryka?
No nie wiem, wysrać się spokojnie nie mogę.
A.
Czekaj.
Jakieś dźwięki są, no?
Ty, gdzie już coś... Ty, z twojej budowy ktoś pojechał!
Co pojechał?
Ktoś pojechał!
Ale gdzie pojechał?
Takim czerwono-szarym samochodem!
Ale gdzie pojechał?
Uciekał w tamtą stronę!
Którą?
Tam! Ktoś był na Dziejuś, pali się wszystko!
O kurde! Mdleję, mdleję, mdleję.
Dziejuś, pali się budowa! Dziejuś! Dziejuś!
Dziejuś! Dziejuś, halo!
Halo?
Dziejuś, no budź się!
Halo? Co się...
Budź się! Pali się!
Gdzie ja jestem? Czy jest tu ktoś inny?
Dziejuś, dzwoń po policję, ja jadę!
O! Mdleję, mdleję, mdleję.
Jadę za nim! Dziejuś, nie! Słyszysz? Dziejuś!
Gasimy to, gasimy to, gaśnicę, szybko!
Dziejuś! Dzwoń po policję! Ja jadę za tym chłopem!
Dobra, dzwonię. Dzwonię. Czekajcie, widzowie. 112. Dobra, dzwonimy. Odbieraj, odbieraj. Jest gaśnica, jest gaśnica, ale nie mogę jej odpiąć.
Numer alarmowy 112, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, pali się u mnie, u mnie się pali. Ktoś mi podpalił.
Proszę pana, proszę powiedzieć spokojnie, gdzie się pali, co się pali?
Obok gospodarstwa pani Janiny, tutaj na wsi, na skrzyżowaniu.
Mhm.
Na skrzyżowaniu pali się.
Na kolonii, tak? Jaki numer domu?
Tak, tak, tak. Tu nie ma numeru, bo to jest budowa, ale pali się, proszę pana, szybko.
Proszę pana, kto podpalił?
Ja nie wiem co. Styrta. Styrta się pali.
Ale proszę pana, czy to są żarty?
Nie no, podwórze mi się pali, cała budowa mi się jara. Chłopie, dawaj tu kogoś, straż pożarną, policję.
Dobrze, czy są jacyś poszkodowani?
Nie ma, nie pytaj o takie głupoty, wysyłaj.
Proszę pana, jak duży jest pożar?
Szybciej.
Co się pali?
Ogromny, ogromny. Tu jest z 10 arów.
Dobrze, a co zostało objęte pożarem?
Wszystko. Wszystko. I ziemia, i palety, i od oleju te butle, i nie od oleju.
Dobrze.
Wszystko się pali.
On od oleju butle, czyli
Od oleju butle i benzyna, kanistry.
palą się substancje łatwopalne, tak?
Tak, tak, i cement za chwilę się podpali.
Dobrze.
I kontener ze śmieciami się pali.
Cement się nie podpali.
Szybko, szybko.
Proszę pana, proszę mi tylko jeszcze powiedzieć, czy pożar został wywołany naturalnie, czy...
Szybko. Ktoś podpalił, ktoś podpalił, ktoś podpalił, odjechał.
Dobrze. Dobrze, rozumiem. Słucha pan, ja już wysłałem zestaw ratunkowy, zaraz u pana będą.
Dobrze, szybko. Dobrze, dziękuję za pomoc.
Czy potrzebuje pan pomocy medycznej, proszę powiedzieć?
Nie, nie, nie potrzebuję, nie potrzebuję. Wiem.
Czy potrzebuje pan policji na miejscu?
Nie, nie potrzebuję. Tak, tak, przyjedzie.
Policji też.
Tak.
Dobrze. Tylko czas oczekiwania na policję będzie lekko dłuższy.
Dobrze, nie ma problemu, niech jadą.
Dobrze. Dobrze, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. Słuchajcie, biorę gnojowicę, gnojowica się może przygasi trochę. Widzowie, jak to podpalił ten? Jozin? Jak to Jozin? Bo on mi mówi, że on przecież podpali wszystko w pieruny. O nie, ja mu tak tego nie popuszczę. Ja mu tego tak nie popuszczę. O, już ktoś przyjechał tu. Ktoś przyjechał. A, to niepotrzebnie brałem te. No czekajcie, to ja cofnę tym po prostu, żeby tu jak najdalej od ognia było. Dobra. Gaś, chłopie, gaś szybko!
Proszę pana, proszę się usunąć na razie, tutaj trwają akcje ratownicze.
Dobra, ale proszę gasić, proszę gasić.
Proszę się na razie usunąć.
Proszę gasić. A, Jezu. O, widzowie. Widzowie. O, już mi gorąco. No chłopie, ja tu nie. Masz tak gasić, to ja sobie sam przygaszę to. Kurna. Wielki strażak.
Ja tu mu pokażę, jak to się gasi. Kurde.
Proszę pana, proszę pana, proszę tu nie wyrabiać głupot.
Chłopie, gaś to szybko! Gaś to!
Proszę pana, wszystko tutaj jest pod kontrolą.
Nic nie jest pod kontrolą.
Proszę się nie martwić.
Gaszę to obornikiem.
Proszę pana, proszę nie przeszkadzać w interwencji.
Gasi pan to szybciej. Zobaczcie, coś to dało. Coś to dało. Może trochę mniej. Ale już ugasił. Ugasił tu chłop trochę. Ugasił. Ugasił trochę. O Jezu.
Proszę pana, proszę pana, proszę zachować spokój, nie chcę, żeby się pan poparzył.
Ja się nie poparzę, chłopie, proszę cię. Tu wszystko, betoniarka. O Jezu. Decet, koniec. Po budowie.
Proszę pana, czy jest pana wszystko w porządku?
Pożar ugaszony?
Czy nikt tutaj nie ucierpiał?
Tak, nie, wszystko jest dobrze, wszystko dobrze robię, jest w porządku.
Proszę pana, policja została wezwana. Z mojej wiadomości wynika, że niedługo powinni być.
Ojejku. Dobrze, dziękuję panu bardzo, naprawdę.
Z mojej strony będzie to wszystko.
O, gdyby nie pan, to ja nie wiem. Dziękuję.
Nie ma sprawy, to moja praca.
Do widzenia, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Czekajcie, to ja odjadę tym ciągnikiem. Aż naprawdę zagotowałem się całego, aż się spociłem, widzowie. Gaśmy ten ciągnik Jarka. Czekamy na policję. Czekamy na policjantów. Czy pani Janino? Pani Janino? Janino, pani Janino? Nie ma. Janino? Pani Janino? Nie ma. Ojej. Trudno, poczekam tu na policję. Jadą gdzieś? Ja nie wiem, czy wam tutaj... To ja wam chyba, widzowie, zrobię cięcie i poczekam po prostu na policję, no bo to nic nie zostaje. To widzimy się po prostu za chwilkę. Jadą policjanty, jadą policjanty. Kurna, macie, to trzeba czekać, żeby tu głupia policja przyjechała. Ojej. Dzień dobry.
Dzień dobry, z tej strony funkcjonariusz Maciej Klopsik.
Ja przejdę. Dzień dobry, witam.
Co tutaj się wydarzyło?
Proszę pana, prawdopodobnie...
Tak? Co się stało?
Wiem, kto to podpalił prawdopodobnie.
Proszę pana, a kiedy to zostało podpalone? Proszę mi powiedzieć jeszcze.
No jak dzwoniłem na numer alarmowy, proszę pana. Od razu.
Rozumiem, podczas numeru alarmowego podpalenie.
No bo ile to pan...
No.
Dobrze, a dlaczego to zostało podpalone? Proszę mi pokazać, co było podpalone.
Wszystko tu się paliło, proszę pana, wszystko, dosłownie wszystko.
Aha, rozumiem, tutaj wodą widzę zlali.
Patrzy pan, jakie obsmolone.
Strażacy. Kurczę, naprawdę. Wie pan co, będzie musiał się pan... Oczywiście sprawa tutaj będzie zgłoszona i w ogóle.
No.
Może będzie musiał się pan skontaktować, bo to... Nie ma pan tego jakoś ubezpieczone albo nic, co?
Nie, nie mam.
Kurde, a myśli pan, że ma pan tutaj jakieś straty materialne? Coś tu się spaliło na amen, że tak powiem, jakiegoś drogocennego?
Nie, no to nie. Nawet jeżeli coś, to tu nic nie ma drogocennego.
No kurczę, tutaj panu betoniarka się chyba spaliła.
No, ale to, no to przeżyję wszystko. Dobrze, tu palety całe, drewno też jest całe. Powiem to, dobra, to od początku wszystko panu wytłumaczę. Była tutaj
No właśnie, no tutaj, bo pan mówi, że ma pan jakieś przypuszczenia, tak? Kto to mógł podpalić?
ekipa budowlana tutaj była, przy Jozinbud. Ekipa budowlana nazwę Jozinbud. Przyjechała tutaj policja.
A poczeka pan, ja sprawdzę tutaj w papierach, bo tu było coś zgłaszane, że były jakieś kłopoty i w ogóle właśnie tutaj na pana imię, nazwisko tutaj było coś.
Mhm. Tak, i to może będę kończyć, czy chce pan to sprawdzić i się skupić na tym, co będę mówić? Czy mogę teraz mówić to panu, jak pan woli?
Nie no, mówi pan na spokojnie, tylko da mi pan w międzyczasie swój dowód osobisty, ja tutaj od razu spiszę.
No i dobra. Proszę bardzo. Więc to było tak, i przyjechała tutaj policja, zabrać, znaczy interwencję prowadzili tutaj.
Dobrze, pan Dziejuś.
Pan Jozin, czyli główny szef firmy, był pijany, po prostu nie robił mnie nic.
Mhm, tak, tak.
On jak zaczął tą robotę, to jej po prostu nie skończył. Policja go zawinęła, on tam stracił firmę, jakieś tam komorniki, to już nieważne.
Aha, aha, no.
I spotkałem się z nim ostatnio i powiedział, że za to wszystko, że jego firma upadła i że no po prostu, że go doprowadziłem na dno, to że spali mój dom. Tak, czyli szef ten budowy, który wcześniej tutaj był, no i to była zemsta, bo moja koleżanka widziała samochód, jego samochód, który stąd wyjeżdża, no i tu już się paliło.
O kurczę. Okej, a gdzie jest ta koleżanka? Mogłaby ona tutaj złożyć zeznania?
Ona pojechała za nim, pojechała w pogoń za nim.
Aha, w ten sposób. Ale to wie pan, że takie pogonie czy coś to... Ja bym się raczej od tego wstrzymał, gdyż jest to nielegalne po prostu.
No ale wie pan, to była akcja i była reakcja, to instynktownie, no wie pan, jak to działa.
No ja to rozumiem.
To nie było intencjonalne.
Rozumiem. Jednak raczej ja bym tutaj odradzał jakieś wdawanie się w bójki, w cokolwiek, bo...
Nie, to po prostu pani chciała go z obywatelskie zatrzymanie zrobić, tak?
Aha, aha, w ten sposób. No rozumiem. Słucha pan, ja tutaj przyjmuję oczywiście pana zgłoszenie, zapisuję to wszystko. Będziemy tego pana Jozina szukać.
I mam pojechać na komisariat, tak? Pojechać.
Z tego, co ja widzę tutaj w papierach pana Jozina, to on i tak już ma nieźle nasrane, że tak powiem.
No on tu próbował pobić funkcjonariusza wtedy, to gruba akcja była.
Ma niezłe problemy. No, on ma właśnie zawiasy, ma zawiasy, także raczej myślę, że za to już trafi do prukać w pasiak, że tak powiem.
No ale jednak wszystko pewnie trzeba będzie kamerę jakieś tu posprawdzać.
Od razu. I myślę, że jeżeli się okaże, że to on, jeżeli go tam złapiemy, wywiadarki przesłuchali w ogóle, to tak od siebie polecałbym panu założyć mu proces, że tak powiem, karny w sądzie i ubiegać się tutaj o jakieś odszkodowanie, no bo jednak, widzi pan, ja tutaj mogę zarejestrować, o, od razu zrobię zdjęcia może.
Mhm. No. Dobrze, w porządku.
O, proszę bardzo, tutaj mamy butlę.
A to ja co ja mam cywilną mam mu zakładać?
Tak, cywilkę puścić, bo tutaj proszę zobaczyć, 3, 6, 9, 12 butli.
No to się będę ciągać. A to nie będzie z urzędu? To tu od państwa?
Proszę pana, ja bym to nawet podpiął tak szczerze pod próbę zabójstwa. Tu jest 12 butli gazu. Jakby to wybuchło, proszę pana, gdzie pan w tym momencie był, jak to się paliło?
Tu na gospodarstwie obok.
Super, te gospodarstwo poszłoby z dymem, jakby te butle wybuchły. A nie wiadomo, na ile kilometrów by taka butla po wybuchu poleciała. Trafiłaby pana w głowę, pan by padł nieżywy. Także ja na...
To ja przyjadę na komisariat, złożę wszystkie zeznania.
Jak najbardziej ja tutaj polecam. Ja od razu robię tutaj zdjęcia. O. Dobra.
O, tu kontener był podpalony też.
Ja zrobię zdjęcia to, co jest naprawdę bardzo uszkodzone, na przykład ta betoniarka, to dobra.
Mhm.
Dobra. Zrobione.
Tu tych obsmolonych pan zrobi.
O, właśnie, tu trzeba zrobić. O, proszę bardzo, tak ze światłem, o.
A poczeka pan?
Dobra.
Bo tutaj... Tu chyba woda była. To nie ten. No zobaczy pan.
Dobrze, chyba ja jeszcze tutaj zrobię tak cały plac, cały tutaj zrobię plac.
Tu butle po oleju. Nawet kanister jeszcze tutaj jest.
Dobra. Ślady opon tutaj zrobię. Dobra. To nie wszystko jasne. Tutaj, o, niebezpieczeństwo jakie. Dobra. No i naprawdę z takimi dowodami myślę, że na spokojnie pan ogarnie sytuację.
I to wszystko, tak?
Jakieś ubezpieczenie może, znaczy jakieś odszkodowanie i w ogóle myślę, że
To ja się pojawię jeszcze dzisiaj na komendzie. Czy to już dzisiaj za późno?
no, jak najbardziej. Nie, jak najbardziej, jak najbardziej, jak najprędzej.
Tylko dowód bym poprosił mój jeszcze, bo tak się dogadaliśmy.
A, proszę bardzo, panie Dziejusiu.
Dobra, super, dziękuję.
Dobrze.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego i wygranej sprawie w sądzie.
Dziękuję ślicznie, że pan przyjechał.
Nie ma sprawy, to moja praca, proszę pana.
Dziękuję, do widzenia.
No ja.
Kurde, gdzie ta Janina? Trzeba do niej zadzwonić za chwilę. Ojej, tylko ja na podwórko wrócę i zadzwonię do Janinki. Ale zobaczcie, widzicie, jaka dobra koleżanka. Rzuciła się w pogoń od razu za nim. Albo już teraz zadzwonię, nie ma co czekać, czekajcie. Janina, o. Dzwonimy.
Dziejuś! Dziejuś,
No?
ten łachudra mi spieprzył!
To nie szkodzi, tu już była straż pożarna, policja, wszystko jest ogarnięte, wraca pani na gospodarstwo.
Dziejuś, co się spaliło?
Nic, tam nic nie było takiego przecież.
Dziejuś, coś spłonęło?
Nie, nic, tu przyjedzie pani do domu.
Dziejuś mi przerywa. Ja już jestem na zakręcie.
Przyjedzie tu pani do domu.
Słyszysz?
Słyszę.
Ja już na zakręcie jestem.
Na podwórku, na podwórku czekam. Ja czekaję na podwórkaju.
Dobra, Dziejuś. Już wygląda i jadę.
Widzę, jedzie, super. Super, super. Gratulacje, jakaś niewyraźna pani.
Spieprzył mi łachudra.
To nie szkodzi, o. To ja podbiegnę.
Słuchaj, chciałam go zastrzelić.
Nie, spokojnie, tu...
Nie, ja go trafiłam, ale chyba obcochy mu poszło po czaszce.
Dobra, rozłączmy się.
Dobra, no. Dziejuś, uciekł mi.
Ale to nie chodziło o to, żeby tu zgłosić, coś tu spłonęło, tylko żeby tego drania dorwać.
No chciałam go zastrzelić, ci mówię, mi się magazynek skończył.
Spokojnie, będzie w sądzie sprawa będzie załatwiona.
I wiesz, jak ja za nim jechałem, to tak niego. Pa, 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 pa.
Nie, spokojnie, to będzie wszystko w sądzie rozegrane i wygrane.
A była policja?
Była i wszystko było.
No to dobrze.
No.
Podasz go?
No oczywiście, że tak. Dobra widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku, cześć.